Czy możemy stosować falowniki SolarEdge z optymalizatorami w miejscu, które są zacienione?
No powiedziałbym, że jeśli to jest miejsce permanentnie zacienione, tak, tudzież adresuję tę wypowiedź do mieszkańców leśniczówek, <laughs> którzy może niekoniecznie są klientem, którzy powinni posiadać instalacje fotowoltaiczne. Więc powiedziałbym, po tym dobrego doradcę poznasz, tak, który powie inwestorowi prosto w oczy: drogi kliencie, no nie masz warunków technicznych do tego, żeby zamontować instalację fotowoltaiczną. Optymalizator mocy i falownik SolarEdge to nie jest rozwiązanie na całe zło. Tak? Jeżeli nie mamy warunków technicznych do tego, żeby...
To dajmy spokój z tym filmem, <laughs> jak nie jest. Nie no, żartuję sobie oczywiście, tak?
Jeżeli nie mamy warunków technicznych do tego, żeby znaleźć miejsce, które w południe nie będzie zacienione, tak, no to niestety nie mamy warunków technicznych do posiadania instalacji fotowoltaicznej. SolarEdge nam rozwiąże problemy wtedy, kiedy nasz cień pada rano, tak, na instalację fotowoltaiczną i też, broń Boże, nie mówię tutaj o tym, gdzie ten cień pada na całą instalację. Ja mówię o jednostkowych modułach. Mamy, nie wiem, słup elektryczny, który rzuca cień, mamy komin, który rzuca cień, tak, na przykład przy wschodzie czy przy zachodzie, tak. I rzeczywiście w takich sytuacjach optymalizator mocy szczególnie się sprawdzi, tak? Ale to nie jest tak, że mamy instalację, która się znajduje zupełnie w cieniach gałęzi, tak? Przez całą południową część dnia i SolarEdge nam rozwiąże te problemy. Absolutnie nie.
Okej, czyli w puszczy nie stosujemy SolarEdge'a, bo to i tak nic nie da. W puszczy to żubry żyją, ale bo to też trzeba, jeżeli rozmawiamy o cieniu, to trzeba rozróżnić cień a cień, tak?
Tak jest. Tak jest.
Bo i też myślę, że można czasami zaakceptować, że pewien cień jest, bo najdłuższy cień mamy 21 grudnia, tak? I ten cień jest 3,5-krotnie dłuższy niż element, który stoi przed panelem, tylko też trzeba pamiętać, że wtedy tego słońca mamy no bardzo, bardzo niedużo, więc jeżeli mamy elementy, które są zacienione, no to słuchajcie, to inaczej będzie pracowało w grudniu, tylko czy decydować się na instalację, bo albo i na niezdecydowanie nie robimy, bo mamy tam cień, ale w grudniu tego słońca jest mało, więc ten cień nie wpływa na całoroczną instalację, tak, bo tutaj 70% produkcji to mamy od kwietnia do końca września, początku października, gdzie to słońce jest zdecydowanie wyższe, więc to też zwróćcie na uwagę.
Dokładnie tak. I to on... Tak, masz rację i ja tylko dopowiem, że należy rzeczywiście zwrócić I decydując się na instalację fotowoltaiczną, wybierając miejsce, no bo do wyboru miejsca nie jest Wam potrzebny tak naprawdę doradca. Sami możecie wstępnie określić miejsce, gdzie taka instalacja by była usytuowana. Oczywiście najlepiej, jak jest to miejsce naświetlone w południe, tak, ale rzeczywiście tutaj słusznie jeden wątek poruszyłeś i chodzi o te miesiące zimowe. Jeżeli to miejsce konkretnie, gdzie planujecie zbudować swoją instalację fotowoltaiczną, będzie zacienione w grudniu czy w styczniu, w tych miesiącach zimowych, to to nie jest problem. Dlaczego? Dlatego, że te miesiące zimowe sumarycznie, ja to zawsze na szkoleniach też powtarzam i to tak mniej więcej jest, oczywiście nie traktujcie tego zero-jedynkowo, listopad, grudzień, styczeń, luty czasem potrafi wyprodukować nam tyle energii, co wyprodukuje jeden marzec. Więc jeżeli w grudniu będzie nam padał cień na tą instalację, bo słońce jest wtedy bardzo nisko, może to być cień na przykład sąsiadującego budynku, tak, to jest to jak najbardziej do zaakceptowania.